Dzień dobry, jestem małym lipowym kwiatkiem. Moje rodzeństwo jeszcze nie zakwitło. Jestem pierwszy. Ale kiedy i one zakwitną, wtedy cała lipa zaroi się od owadów. Zapraszam i was. Przyjdźcie pod lipę. Nazbierajcie małych lipowych kwiatków, zasuszcie je, włóżcie do papierowych torebek, a w zimowe wieczory będziecie mogli zaparzać z lipowych kwiatów herbatę. Być może przypomnicie sobie o mnie, małym lipowym kwiatku i o ciepłych wiosennych popołudniach i wieczorach pachnących lipą. Nazywam się Żmijowiec. Żmijowiec zwyczajny, ale nie myślcie sobie, nie jestem wcale zwyczajny. Widzicie, jaki mam piękny niebieski kolor? I zwróćcie uwagę na wystające z moich małych kwiatuszków wielkie pręciki. Niektórzy twierdzą, że te moje pręciki przypominają języki żmii i że dlatego właśnie tak się nazywam. Ale ja wiem, że jest inaczej. Kiedyś używano mnie do łagodzenia ran. Ran po ukąszeniach właśnie żmii. Dlatego nazywam się Żmijowiec. Zapraszam Was na łąki i pola. Tam właśnie rosnę. Tam można mnie spotkać. Lubię gości. Obserwujcie moje płatki. Widać je z daleka. I pręciki. Często można spotkać na moich kwiatkach owady. Spijają słodki nektar. Zapraszam Was. Jesteśmy kłosami żyta.
Czy wiecie, że z naszych ziarenek wkrótce powstanie mąka, a z tej mąki chleb żytni, pyszny, pachnący? Odwiedzajcie pola, na których rośniemy. Słońce sprawia, że wydajemy się złote. Kiedy staniecie na ścieżce zaraz przy polu, na którym rośniemy, i wsłuchacie się uważnie, będziecie mogli usłyszeć nasz delikatny szum na wietrze. Możecie wtedy zamknąć oczy i posłuchać. Będziemy wam szumieć, śpiewać, opowiadać wam żytnie historie. Zapraszamy.